19 listopada. Czysta miłość. Jezu mój, kocham Cię, kocham Kościół, moją Matkę. Pamiętam, że najmniejsze poruszenie czystej miłości jest mu bardziej pożyteczne niż wszystkie inne dzieła razem wzięte, jak mówi Jan od Krzyża. Ale czy rzeczywiście mam w sercu czystą miłość? Czy moje pragnienia bez granic nie są złudzeniem, szaleństwem? Ach, gdyby tak było, to oświeć mnie, Jezu. Ty wiesz, że szukam prawdy. Módlmy się. Nieskończona jest wartość i moc czystej miłości. Kształtuj, Panie, moje serce, by każdej chwili wzrastało w Twojej miłości, miłości czystej i bezgranicznej. Amen.